Złom dobry, dotarliśmy do końca mojej opowieści, mojej serii pod tytułem Moja droga do Boga. Chcę Wam pokazać książki, kasety, płyty. Jest to tabliczka, którą jeden z braci kupił mi kiedyś w Ameryce i to serduszko blaknie. Ja sobie tą miłość do Boga przy pomocy tego pisaka odnawiam, <laughs> żeby było na czerwono. I wożę to za szybą w moim aucie. Różne ludzie wożą tabliczki, wiecie, ze swoim imieniem, ze swoją jakąś przezwiskiem, a ja po prostu coś takiego. No i kiedyś w północnych, w północnych Niemczech stałem na stacji benzynowej, podeszła do mnie kobieta, mówiąc, że jej mąż jest kaznodzieją. Dałem jej książkę w języku niemieckim, książkę o poselstwie, tak? Czym jest owo poselstwo? Otóż, wiecie, Bóg ma drogę do kontaktowania się z człowiekiem. Jedną i tą samą drogę, ponieważ Bóg się nie zmienia. Ludzie się zmieniają, ale Bóg ma swoje stałe sposoby, bez względu na to, co myśli człowiek na ten temat. I taką drogą zawsze do komunikowania się z człowiekiem był prorok. Prorok, który był na ziemi. I ja wierzę mocno, że żyjemy w czasie końca czasów tego świata i widzimy, co się dzieje i tak dalej dookoła. Świat się rozpada. Jest nawet takie kazanie pod tytułem Świat się znowu rozpada. I ja dotarłem dzięki Bogu do prawdy, której szukałem. Tak? Mówiłem wam w poprzednich filmikach, że szukałem prawdy. Wiedziałem, że gdzieś ona jest, ale nie wiedziałem gdzie, ale Bóg przyszedł do mnie i objawił mi tą prawdę. Jest taka pieśń, która mówi: On przyszedł do mnie, bo nie mogłem pójść tam, gdzie był On, więc On przyszedł do mnie. I tak się stało w moim przypadku. Są dostępne materiały chrześcijańskie, są broszury, są książki, są płytki z nagraniami, z kazaniami Williama Branhama, który był potwierdzonym Bożym prorokiem w dzisiejszych czasach. Już nie żyje. Zmarł w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku. Głośne przebudzenie uzdrowieniowe w Ameryce było w jego czasach. Dużo ludzi było uzdrawianych z raka, z różnych ciężkich chorób i tak dalej. I potem przyszło poselstwo, tak? Przyszło słowo, ponieważ słowo zawsze przychodzi do proroka i słowo jest żywe. To poselstwo jest żywe, moi drodzy. Ja zacząłem od broszur, potem otrzymałem książki, następnie dostałem kasety. I jest to kazanie, dlaczego jestem przeciw zorganizowanej religii, jedno z moich ulubionych, bo ja też jestem przeciw <laughs> zorganizowanej religii. I przeczytamy, co Prorok miał nam do powiedzenia. Tutaj na każdej kasecie jest przeważnie w języku angielskim, ale znalazłem po polsku też jego przesłanie. Przeczytamy? Przeczytajmy to razem, żebyśmy mieli obraz jasny tego wszystkiego. Ani na chwilę nie przynoszę tego poselstwa do ludzi w tym celu, aby mnie naśladowali albo przyłączali, przyłączyli się do mego kościoła, albo założyli jakieś towarzystwo albo organizację. Nigdy tego nie czyniłem, ani nie będę tego czynił obecnie. Nie interesuję się tymi sprawami, nie, ale interesują mnie sprawy Boże oraz ludzie, a gdybym mógł osiągnąć tylko jedną rzecz, będę zadowolony. Tą rzeczą jest oglądać ugruntowany i prawdziwy duchowy stosunek między Bogiem i ludźmi, w którym ludzie stają się nowym stworzeniem w Chrystusie. Są napełnieni Jego duchem i żyją zgodnie z Jego słowem. Chciałbym wszystkich zaprosić, błagać i ostrzec, aby słuchali Jego głosu w tym czasie i wydali całkowicie swoje życie Jemu. Podobnie jak ja ufam w moim sercu, że oddałem Jemu wszystko, co mam. Niech was Bóg błogosławi, a niechaj Jego przyjście sprawi radość waszym sercom. No i tu zawsze są informacje na temat kazania, gdzie ono było wygłoszone, kiedy data. Także mówiąc moimi słowami, prorok przyszedł po to, abyśmy my osiągnęli jedność z Bogiem. Jest to piękne kazanie, jedność z Bogiem. Ono jest dostępne za darmo, można go czytać. Jest kazanie pod tytułem Nasienie węża. Ci, którzy mają pytanie na temat węża, mogą znaleźć odpowiedź. Panie, czy to jest znak końca? Jest też takie kazanie. Tych kazań jest ponad tysiąc sto, wiecie, i nie wszystkie są przetłumaczone na język polski. Super zmysł. Wiara jest super zmysłem. Wiara to nie jest jakiś kościół. Ludzie mówią, moja wiara, twoja wiara, nie? Nie. Albo się ma wiarę, albo się jej nie ma, a wiara nie jest rzeczą wszystkich. Wpływ jednego człowieka na drugiego. Wziąłem przykładowe takie kazania, by wam pokazać, jakie są. Odwróć się w kierunku Jezusa. Pokażę wam teraz rzecz nadprzyrodzoną. Ludzie mówią o U F O i tak dalej, ale zawsze mają na to niewyraźne zdjęcia, wiecie. Mam wyraźne zdjęcie rzeczy nadprzyrodzonej. Jest to zdjęcie Williama Branhama ze słupem ognia nad jego głową. Jest to prawdziwe zdjęcie zrobione w Houston, Texas, w Houston Coliseum w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym.
<clears throat> Kiedy Bóg przyznał się do swego proroka, pozwalając sobie zrobić z nim zdjęcie. Ten sam słup ognia, który powalił Pawła w drodze do Damaszku. Moi drodzy, tego zdjęcia w Polsce nie zobaczycie za często, ani w telewizji, ani nigdzie, ani nie usłyszycie o tym poselstwie, ponieważ jest to kraj niestety katolicki. Ale ja przekazuję wam wiadomość, tak, o tym, że istnieje poselstwo od Boga dla człowieka, aby mógł żyć wiecznie, ponieważ co jest celem chrześcijaństwa? Czy celem chrześcijaństwa jest bycie człowiekiem religijnym? Tutaj mam też kasety w języku angielskim, które mogę sobie słuchać, Nasienie węża właśnie. Religia to jest zasłona, wiecie. Człowiek, kiedy się chce zasłonić przed Bogiem, to stwarza pewną religię. Są ludzie, którzy stworzyli sobie religię polegającą na zbieraniu śmieci w lesie, aby uczynić z siebie dobrych ludzi, tak? <laughs> Ja w tym nie uczestniczę. Ja wolę poświęcić moje życie na to, aby przybliżyć ludziom poselstwo czasu końca. Wykład siedmiu wieków Kościoła oraz siedem pieczęci, które pokazywałem wam wcześniej. To są piękne, piękne książki. Jest tutaj dużo odpowiedzi na dużo pytań. W każdym wieku był posłaniec, tak? Był Paweł, Ireneusz, Martin, Kolumba, Luther, Wesley i właśnie w naszym wieku był William Branham. Są książki na jego temat, które możemy czytać, oglądać zdjęcia archiwalne z różnych, wiecie, z różnych kampanii uzdrowieniowych i tak dalej. Z jego życia, z życia i, i po prostu to wszystko jest dostępne, tak? To wszystko jest za darmo. Nie trzeba, nie trzeba płacić, aby otrzymać. I tutaj jest fajny cytat na końcu. Słowo, które jest żywe, ono zawsze przychodzi do proroka. Pamiętacie, jak Jan Chrzciciel chrzcił w rzece Jordan? Tam też przyszło do niego słowo, ponieważ on był prorokiem, a słowo przychodzi do proroka. Nie chcę nauczać, nie jestem nauczycielem ani kaznodzieją, moi drodzy. Jestem kierunkowskazem dla was, abyście ci, którzy szukają prawdy, mogli ją znaleźć. I ja naprawdę kocham Jezusa, wiecie. Kocham Jezusa. To nie jest tak, że ja służę Bogu ze strachu, ponieważ wtrąci mnie do piekła, jeśli tego nie będę czynił. Nie, ja kocham, ponieważ Jezusa.
Ponieważ On uwolnił mnie od samego siebie, wiecie. Aby na nowo się narodzić, musimy umrzeć samemu sobie i nie jest to łatwa rzecz. Ale kiedy na nowo się narodzisz, to już jesteś nowym stworzeniem i naprawdę życie się zmienia. Moje się bardzo zmieniło. Powiedziałem wam w tych filmikach o tym, że paliłem, piłem i tak dalej, robiłem inne złe rzeczy, a Bóg mnie z tego uwolnił, dał mi żonę i dzieci, i pracę, i wszystko, co mam. Mam dzięki Niemu. A tym, który mnie przyprowadził do Niego, był ten, był ten posłaniec, wiecie, posłaniec. Czasem mówię to niektórym ludziom, moim dzieciom, że gdyby William Branham nie poszedł z tym poselstwem, to ja bym nigdy mamy nie poznał i wy byście się nie urodzili. Także <laughs> tak to właśnie się wszystko dzieje, moi drodzy. Gdyby William Branham nie poszedł, nie wyszedł z tym poselstwem i nie przecierpiał tego, co wycierpiał, to ja bym tutaj dzisiaj nie był, nie mówił do was i nie miałbym żony ani dzieci. Może by mnie już nie było, może bym się gdzieś zapił po prostu pod mostem. <clears throat> Przepraszam, ale jestem wzruszony, ponieważ jestem zbawiony. I co jest obietnicą chrześcijaństwa na koniec, <laughs> moi drodzy? Nie jest to bycie <laughs> religijnym człowiekiem. E, wiem, że pójdę do nieba. Wiecie, kogo tam spotkam? Spotkam tego złoczyńcę, który wisiał na krzyżu obok Pana Jezusa. To będzie odpowiedni To będzie odpowiedni dla mnie kompan do rozmowy, wiecie. Przepraszam, ale przepraszam, ale po prostu jestem, jestem bardzo wdzięczny Bogu za to, że to poselstwo, ja stałem się jego uczestnikiem.
Tam po drugiej stronie, wiecie, będzie życie wieczne. Życie wieczne, bez choroby, bez problemów, bez takich rzeczy, bez nienawiści i tak dalej. I co jest nam obiecane? Obiecane jest nam zachwycenie, ponieważ nie ma ratunku na tej ziemi, moi drodzy. Nie sprzątam lasów, wiecie dlaczego? Bo wiem, że atom je posprząta. Nuklearne wybuchy, bomby atomowe posprzątają wszystkie lasy. Dlatego ja nie sprzątam lasów. Ja <clears throat> wzywam, abyście uciekli do jedynego schronu, jaki jest, i jest to żywe słowo. To nie są jakieś książki, jakieś broszury. To jest rzecz wysoce nadprzyrodzona i polecam każdemu, póki żyje, aby zapoznał się z tymi kasetami, płytami, broszurami, książkami, które są za darmo, nie trzeba płacić, bez pieniędzy, bez płacenia możecie dostąpić zbawienia. Moi drodzy, kończę. Dziękuję bardzo, że wysłuchaliście mnie i jest droga ucieczki, tak, z tego padołu, w którym żyjemy, i właśnie Jezus jest drogą ucieczki. On jest drogą, tak, życiem. Także uciekajmy, póki możemy, bo potem być może zginiemy. Wszystkiego dobrego od zawodowego. Nie wiem, kiedy się znowu zobaczymy i czy będę miał chęć nagrywać dalej te filmiki o zbieraniu złomu. Zobaczymy. Na razie w poniedziałek wyjeżdżam z domu, jadę w trasę. Mam zamiar być ponad miesiąc, aby zarobić sobie na jakiś samochodzik do poszukiwań. Zobaczymy. Wszystkiego dobrego. Do następnego.